Witam w kolejnym materiale na kanale CentrumAGD.com. W tym filmie postaram się przybliżyć Państwu nowość od Falmeca, czyli model Burano. Model Burano uzupełnia nam lukę, jaka powstała pomiędzy wariantem built-in a grupą silnikową. Burano, czyli ten okap, który jest widoczny tutaj przede mną, występuje w dwóch wariantach szerokościowych. Mamy wersję 50 oraz 70 i każdy z tych wariantów może być wykończony w jednym z trzech kolorów, czyli może być to czarny, biały albo inoksowy stalowy. Wersje kolorystyczne mają tą ramkę, która jest tutaj lakierowaną właśnie na czarno albo na biało i wersje kolorystyczne tą przesłonę, która znajduje się tutaj, mają wykonaną ze szkła. Wersja stalowa będzie miała ramkę też stalową, ale już w kolorze inox i ta przesłona będzie wykonana ze stali. I teraz tak, tutaj znajdują się filtry aluminiowe przeciwtłuszczowe, a ta płyta, właśnie ta przesłona sprawia nam, że okap jest wyposażony w zasysanie szczelinowe poprawiające jakby skuteczność jego działania. Wersja Burano ma sterowanie, które znajduje się tutaj, na dobrą sprawę przejęte z modelu grupa silnikowa, czyli mamy sterowanie z płaskimi przyciskami, gdzie już odruchowo po jakimś czasie użytkowania będziecie Państwo wiedzieli, że środkowym przyciskiem się go uruchamia, przyciskiem po skrajnie prawej stronie będzie się uruchamiało światełko, a tym po lewej stronie będzie uruchamiany timer. Wersja Burano jest wyposażona, tak jak już w zasadzie wszystkie okapy Falmec, w oświetlenie w pełni LEDowe. Tutaj mamy dwa punkty LEDowe. Jeśli chodzi o te oświetlenia LEDowe, to co odróżnia ten model od grupy silnikowej, to nie mamy tutaj regulacji barwy światła. To rozwiązanie jest zarezerwowane właśnie dla tego okapu grupa silnikowa. W wersji Burano mamy plastikową komorę, tak? Czyli ta komora, która nam osłania silnik, jest wykonana już w całości z plastiku, dzięki czemu ten okap jest szczelniejszy. Nie ma żadnych tutaj nieszczelności, jest to plastik w pełni odlewany, czyli tutaj nie ma jakichkolwiek możliwości na to, żeby to powietrze w sposób niekontrolowany uciekało nam do szafki. To, co tutaj Państwo widzicie, czyli to jest prostokątne wyjście z okapu, jeśli chodzi o wywiew, o wyrzucenie tego powietrza, które pobrał. I teraz tak, producent do każdego okapu dołącza taką przejściówkę, czyli mamy przejście z tego prostokąta na okrągłą rurę. I teraz tak, ten okap może być podpięty w dwojaki sposób, czyli można go podłączyć albo jako wyciąg, czyli do istniejącej instalacji wentylacyjnej, do komina wentylacyjnego, albo jako pochłaniacz poprzez zastosowanie filtrów węglowych. Jeśli będziecie Państwo zdecydowali się na podpinanie tego okapu właśnie do instalacji wentylacyjnej, moja sugestia to są rury plastikowe 120-125 mm. I to są takie rury, które pozwolą na pełne wykorzystanie możliwości tego okapu.
Ten model na pierwszym biegu generuje około 220 m3 wydajności na godzinę i zachowuje przy tym całkiem przyjemny poziom głośności na poziomie około 49 dB. To, co jest jeszcze bardzo istotne dla wielu naszych klientów, ta ramka, która jest tu, czyli to, co będziecie Państwo widzieli, ona jest mniej więcej o grubości około 1 mm, czyli ten okap po zamontowaniu pod szafkami na dobrą sprawę przestanie być w jakikolwiek sposób widoczny, czyli tutaj może być gładka powierzchnia kuchni z okapem, właśnie tak jak wspomniałem. Dzięki temu sterowaniu, które też jest płaskie, w momencie, kiedy będziecie Państwo chcieli go uruchomić, odruchowo już po jakimś czasie bez problemu traficie Państwo w te przyciski i będziecie mogli nim sterować. Wersja Burano w odróżnieniu jeszcze od grupy silnikowej nie może zostać wyposażona w pilota. I tak, bardzo istotna jeszcze jest jedna kwestia. Falmec ma w swojej ofercie dwa okapy. Jest to model Burano, który jest widoczny tu, i jest to model Murano, który jest widoczny tu. Jedna literka różnicy, natomiast to są zupełnie różne produkty. Okap Murano, znajdziecie Państwo opis tego okapu, znajdziecie Państwo w innych filmach, natomiast te dwa modele bardzo często mieszają się naszym klientom. Co do samego okapu. Wydaje mi się, że to jest okap, który jest właśnie takim złotym środkiem dla klientów poszukujących płaskiej konstrukcji, oświetlenia LEDowego, bardzo fajnego sterowania właśnie takimi przyciskami, nie tyle co mechanicznymi, ale takimi z odczuwalnym klikiem, ale jednocześnie płaskimi, przy zachowaniu naprawdę bardzo fajnych parametrów, jeśli chodzi o wydajność tego okapu i o możliwości zastosowania różnych rodzajów podłączenia albo do wyciągu, albo właśnie jako pochłaniacz.